Największym darem, jaki żywi mogą złożyć umarłym, a także wyrazem pamięci o tych wszystkich, którzy oddawali życie dla ojczyzny i za ojczyznę, jest nasza modlitwa. Dlatego zacznijmy to zadumę dnia dzisiejszego nad tymi wydarzeniami ważnymi, znaczącymi dla nas. Potem szczegóły zostaną podane. Zacznijmy to spotkanie modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, o pokój wieczny dla nich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Złożymy wieńce przy pomniku, symbolicznym pomniku Golgocie Wschodu, poświęconej ofiarom wszystkim ofiarom, które zginęły na wschodzie od Katynia aż po Czukotkę. Panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień łączy dwie niesłychanie ważne, ale i bardzo tragiczne okoliczności w dziejach naszego narodu. Zbrodnia katyńska, zbrodnia, która dotknęła oficerów polskich na wschodzie, oraz katastrofa smoleńska. Te dwa wydarzenia powiązane przez swój tragiczny splot historii. Dziękuję bardzo za obecność, za złożenie wieńców pod pomnikiem Golgoty Wschodu. Zapraszam wszystkich do uczestniczenia w dalszych częściach uroczystości.